Okej. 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 Ale spoko, do pistoletu można kolimator teraz dać. Uuu, lądują tutaj. I to trzy osoby tutaj lądują. Żeby było ciekawie. Ja może wyląduję tutaj. Jedna osoba weźmie motor pewnie. Jeżeli tam taki... Czekaj. Ty, tam trzy albo cztery osoby nawet wylądowały. Dobra, mam nadzieję, że tutaj zbiorę jakąś broń. Zaraz będę słyszał strzały. To co, proponuję ci znaleźć tu jakąś broń. Hmm. Na razie nic na to nie wskazuje, że znajdziemy. Dobra, jest pistolet. Coś jest. Zamknę drzwi, żeby nie wiedzieli, że tutaj Bonkolek już lucił. Tutaj mamy jeszcze domek. Tutaj mamy takie coś, taką kanciapę. No i mamy patelkę. Dobra, weźmiemy sobie patelkę, weźmiemy dyma. Weźmiemy sobie bandaż. No i tutaj by musiało być coś lepszego, nie? Na odległość. Bo jak tutaj nie będzie, to gdzie to będzie? No, na odległość shotgun jest dobry. Widzę, że prawilnie zamykasz drzwi, żeby Jasio się nie wkurzył. <laughs> Tak, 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 tak. Dokładnie. O, U M P. Mało tego, U M P, dodatki. No i to mi się podoba. Do P M-ów, myk. To jest pistol. Idę stąd. Tam za mało lutu jest, żeby ich, na nich polować. Jak tam trzy osoby wylądowały i zaczęły się strzelać, to już wystrzelały połowę swojej amunicji i wątpię, żeby coś ciekawego było z nich.
Dawaj shotgun, maczeta, rewolwer i strefa, żeby szybko była. A, nie można kombinować za bardzo. Zrobię tak. Jedną solówkę, znaczy jedną grę solówkową, moi drodzy, z normalnymi ustawieniami. Na pewno jedna będzie, może i dwie. Duosy, to też możecie się już ugadywać. Duosy dla widzów z normalnymi ustawieniami. I będą solóweczki na pistolety tylko. I do tych pistoletów dodamy jeszcze coś, jakieś tam maczety, patelnie. Myślę, czy by shotgunów nie dodać. Chyba że kusze i pistolety. Chyba że kusze i pistolety. Zobaczymy. Mi się nie podoba... Znaczy ja też nie lubię, ja nie lubię tych przekombinowanych ustawień, wolę normalne. Ale jeszcze pistolety by były jeszcze ciekawe, bo na przykład tylko na snajperki... Ee, ja nigdy nie lubiłem takich ustawień tylko na snajperki. Bo to jest takie nawet nie wiesz skąd gościu cię zabija. Pff. Wszyscy z ósemkami będą biegać lunetami. Bo słaby snajper mówisz? Kurde. Może tak być. A może tak być, że ktoś już to zlutował. I tego typa tu nie ma. Ale jest celowy. Yy... Mm, może być, że tego typa nie ma, a może być, że ten gościu kurde jest.
Kto mi dzwoni? Tak, słucham? Halo? Kurwa, nie mogę odebrać. Halo? Halo? No co? Yy, nie wiem, teraz dopiero komórkę złapałem. <clears throat> Co są? A wiem, wiem, ale no ja tak to... Nie wiem. <laughs> No dobra, niech są, no i co? <laughs> O, już? No, na pewno. Dobra, a... Dobrze, spokojnie, pomyślę, no. Nie mam... Dzisiaj zobacz... Mam. A co się dzieje? No to mów. No, no to... No i tam. No i co? No i... No, a co ty, gdzie ty? Idziesz do pracy? Czy co ty robisz? Aha, spoko. Dobrze. No, to ja ci dam znać potem, jak pojadę. Aha. Dobra, nic się nie przejmuj. No widzisz? Taka situation. Dobra. Nie, dobra, spoko, spoko. No, kończę, bo tu kurde muszę monta- montować wariatów. No, no. Nie. No, papa.
Kurde, będzie ciężko, powiem wam. Jak ja z tym... Jak ja z tą bronią mam wygrać? Mam iść to przelutować? Ale to służbowy telefon, właśnie, to jest służbowy telefon. Dobra. Amo. Kiedy ten turniej? Zala... A, w ogóle ten turniej dzisiaj, moi drodzy, to będzie lada moment. Ty w ogóle ktoś tu lutował to albo nie? Pozostawiał wszystko. No po tej gierce, po tej gierce zrobimy turniej. Moi kochani. A jak ktoś by chciał pod ten turniej za organizację takich fajnych rzeczy, to, to można, można słupka dać, można bitsa wysłać. Mogę to uznać jako... Można uznać to jako jakby powiedzmy zapis na turniej. Taki zapis premium gracza. Ja potem e, tym graczom, którzy suba mają, będę spawnował w grze snajperki pod nogi. Wiadomo, o co chodzi. Widzieliście, jak te kule lecą? Śmiesznie? It's very funny. Może nie miał plecaka. No może nie miał. Kurwa. Na patelnię! Dobrze! <laughs> Dawaj patelnię one more time! Aj, aj, na patelnię! Dobra, już, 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 już. No i co ciulosz, głupku? I co ciulosz? I ty jest taki mądry, hopie. No i się wychylosz z lewej. No ja cię widzę, synek, ja cię widzę. No, no i dobry.
No kurwa jak? Frajerze. Ach. Gościu. No nie, no nie da się, no jak ja mam z U M P-kiem na niego walczyć? To ja muszę wrócić do domków, to jest jedyna droga ucieczki. Dobra. Ty se tam siedź, frajerze, a ja lecę. No i chyba już komuś się kurde widok skończył, co? No i dobrze. Ech. Ale dymy. Ale dymy. Ale zadyma. Ale zadyma. Ale dymki. Ale zadymeczka. Fiu, fiu. Ale zadymeczka siu, siu. Zadymeczka siu, siu, siu. Siu, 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 siu. U, czwóreczka. Piękny zachód. No ja z U M P-kiem będę grał. Nie ma innej opcji. Jak obstawiacie? Sosnówka? Czy Mylta? Mm. Pędzi, pędzi, pędzi. O, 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 o. Tu z bliska. Skąd? Gościu. Gościu skąd? O. Nie będę do niego strzelał.
Pojechali sobie wariaci. Tam będzie mocna nawalanka. Tam się wszyscy zbiorą. Nie było go widać w ogóle. Zagraj duo z kimś. No to jak nie macie teamu, to się dobierzecie w grze. Tam też można rozmawiać przez mikrofon. Co jest do wygrania w turnieju? Dziewczyny. I wieczna sława. Wieczna sława zwycięzcy turnieju bonkolowego. Ach, tutaj jest kurde wgląd na ten na okno. Ach, to jest lipa. Ktoś tu będzie biegł z tamtej strony? A ja, ja bym prosił, żeby ta strefa się tu tak nie przesuwała za dużo. Please. Mm. Please, please, please. Okej. Okay. Ona i tak na Sosnówce się skończy. Czuję to. O! Proszę bardzo. Trzeba by było... Ha, ha, ha. Bardzo śmieszna. Very funny. Mm. On ma chyba M szesnaście. Dobra.
Dobra, gościu. Nie widziałeś mnie tutaj. Mm. Zaraz dostanę w tamburyn. O kurwa. Moi drodzy, wiecie, że tutaj będzie wesoło? Wiecie o tym, nie? Że, że Dawidek dostaje na patelnię już. I czemu on strzela z pistoletu, ten gość? No i tak się kurde gra. Ajajaj, zatrzymałem się, kurde, tamburynek.